Cześć, witajcie w materiale z gry Carrion, która w końcu jest dostępna dwudziestego trzeciego lipca, zadebiutowała. Mam wrażenie, że przez parę lat była pokazywana na różnych targach i tak dalej. Może się mylę, może to jakoś było krócej, ale <laughs> mam wrażenie, że właśnie często była na różnych konferencjach. Ostatnio na konferencjach Microsoftu, bo gra jest też dostępna w ramach abonamentu Game Pass, także na P C, więc polecam, polecam sprawdzić, jeżeli macie Game Passa, nawet jeżeli nie macie, to na P C jest tak tani, że aż grzech nie spróbować, bo jest tam sporo fajnych tytułów i między innymi jednym z tych fajnych tytułów jest właśnie Carrion, czyli gra, która em, przypomina inną produkcję tych twórców, też e, to są w ogóle Polacy, e, i zrobili wcześniej strzelankę dwa D Butcher, bardzo przyjemną, brutalną, taką dwuwymiarową. Tam jest bardzo podobny styl graficzny do tego, co tu widzicie, e, tylko że oczywiście tamto to jest shooter taki bardziej typowy, a tutaj no przyzwyczajenia z shooterów nam się w ogóle nie przydadzą, bo sterujemy tym naszym kosmitą, glutem, blobem, e, no kosmitą z The Thing chyba tak, z Coś Carpentera, to chyba <laughs> najlepsze skojarzenie. E, I mackami się poruszamy, przyczepiamy się do różnych powierzchni, e, łapiemy też przeciwników mackami, możemy nimi rzucać o ściany, możemy ich zjadać, żeby się powiększać na przykład. Em, ale żeby nie było, gra jest, y, bywa zaskakująco trudna, jeżeli mamy dużo, wielu przeciwników z bronią palną, bo tutaj wystarczy tak naprawdę otrzymać tam przynajmniej na początku pięć, e, pięć serii, pięć trafień, żebyśmy zginęli. Więc trzeba uważać, trzeba kombinować, okrążać wrogów na przykład. Chociaż często jest też tak, że mamy po prostu, em, sporo, sporo ludzi bez żadnych broni, więc wtedy po prostu dokonujemy masakry na całym pomieszczeniu, żeby się pożywić po prostu. Więc, e, jest to całkiem przyjemne i uż-, uzależniające i właśnie przez to, że ten gameplay nie jest taki typowy, to, e, to angażuje tak dosyć mocniej, wydaje mi się. Ale też przede wszystkim to jest, e, metroidvania. To warto podkreślić, e, że to nie jest taka typowa gra akcji, że będziecie sobie przelatywać przez kolejne pomieszczenia jedno za drugim i tylko walczyć, bo są tu całkiem spore fragmenty, to, no nawet parominutowe mi się zdarzały, chociaż też błądzi, no ale to też w sumie się liczy, tak, że błądzenie, bo błądzenie jest czasem częścią, e, Metroidvanii i doświadczeń tego typu gier, więc tu też, też mi się zdarzało, że przez parę minutek, e, krążyłem po pustych korytarzach, e, wracałem tam, gdzie już byłem wcześniej, żeby odnaleźć drogę, bo akurat coś przeoczyłem może, więc, y, jeżeli nie lubicie Metroidvanii, to to weźcie pod uwagę, bo wydaje mi się, że ta gra była głównie reklamowana jednak jako taki, y, akcja, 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 tak? Cały czas coś się dzieje, cały czas walczymy. Natomiast to jest Metroidvania dwa D i bardzo fajnie, bo ja bardzo lubię ten gatunek, więc dla mnie to jest oczywiście plus, y, że to nie jest tylko typowy akcyjniak, e, dwuwymiarowy. Ale bardzo mi się podoba design, właśnie to akcja się rozgrywa w takiej wielkiej, wielkiej, e, bazie, w kompleksie badawczym połączonym praktycznie, e, z bazą militarną i tam ze wszystkimi możliwymi innymi, innymi rodzajami jakichś biomów, bo mamy tutaj też kopalnię przy okazji, czego tu nie ma w ogóle. E, więc jest różnorodność tych lokacji, mimo że to jest wszystko takie właśnie podziemno-laboratoryjne.
Na początku gry chodzi o to, że po prostu jesteśmy tym, na czym eksperymentowano, przeprowadzono eksperymenty, no i udaje nam się uwolnić. I z biegiem czasu, właśnie jak w Metroidvaniach, odblokowujemy coraz więcej umiejętności i coraz więcej mechanik się jakby odsłania przed nami. Pierwszy z brzegu przykład, tak? Po pewnym czasie odblokowujemy możliwość wyważania drewnianych drzwi i przeszkód, w ogóle rozwalania drewna, więc dzięki temu możemy się cofnąć do jednych z pierwszych lokacji i już odblokowujemy sobie kolejne przejścia. Potem jest taki też fajny myk, że musimy czasem się zmniejszać, tak? Bo jakby zjadając ludzi się powiększamy i mamy coraz większą masę, natomiast wtedy zmieniają nam się umiejętności, więc jeżeli jest nam potrzebna umiejętność, która jest związana z mniejszą formą naszego bloba, to musimy zostawić część właśnie naszego cielska w takiej specjalnej wodzie i wtedy mamy dostęp właśnie do tej umiejętności. Mniejszy, mniejszy blob ma umiejętność strzelania pajęczyną, jak Spider-Man prawie. Tak możemy przyklejać na przykład przeciwników do, do różnych powierzchni i potem ich chwytać, więc też trzeba czasem kombinować. Ogólnie jest tu trochę kombinowania właśnie i w eksploracji, w walce trochę mniej, chociaż też pojawiają się potem przeciwnicy bardziej poważni, bo już nie tylko ludzie z jakimiś tam tarczami, nie tylko żołnierze, ale też drony różne nawet nas atakują, więc z biegiem czasu to się wszystko fajnie rozwija i no i po prostu jest na tyle, nie jest to jakieś może super, hiper nowatorskie jak, jako całość, bo jednak metroidvaniowy aspekt tego i eksploracyjny aspekt jest dosyć bardzo taki tradycyjny jak na ten gatunek, natomiast sam fakt, że właśnie no, to czym gramy tutaj i jak się steruje, jak wygląda właśnie walka, to jest dla mnie już na, na tyle ciekawe, że spokojnie utrzymało moją uwagę przy grze, więc jak najbardziej polecam, gra jest też dostępna na Xboxie, zapewne znając życie trafi też na inne konsole po jakimś czasie, więc dajcie znać, co sądzicie. Wydaje mi się, że sporo osób na to czekało. Wielu z was pewnie już spróbowało w Game Passie, więc śmiało komentujcie, dyskutujemy w komentarzach poniżej. I to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.